Witajcie w poniedziałek, dziesiątego stycznia. Sajama. Dochodzi siódma trzydzieści. Idziemy pod sklepik Pachamama. Ponoć między siódmą a trzydzieści a ósmą ma być jakiś busik, który nas, który nas stąd e, zabierze. Nic nie jest sto procent pewne, ale mamy taką nadzieję. Zimna jak cholera. <clears throat> Chmury nisko, zobaczcie, kompletnie dzisiaj nic nie widać. O. Andia! O, są nawet ludzie. Są nawet ludzie, słuchajcie. Także nie jest źle. Tu jest tak mało ludzi, że wszyscy się znają i znają od razu każdego turystę. Na przykład wczoraj byliśmy tutaj jedynymi turystami. <clears throat> Znaczy uważać na skrzyżowaniach tutaj. Dobra, wolna, możemy iść. Niestety na głodniaka nie było jak zjeść śniadanka. Właściciel naszego hostelu już gdzieś od wczesnych godzin porannych z lamami gdzieś urzęduje. A sklepy niestety o tej porze tutaj wszystkie są pozamykane. Nic. Czekamy. Ale teraz będę musiał nadgonić z filmami. Mam cztery filmy gotowe, a nie mam, nie mam jak wypuścić. Także jak tylko dzisiaj będziemy mieli jakiś... Nie, dzisiaj gdzieś nocujemy? Dzisiaj już nocujemy dziś.
Dzisiaj nocnym pociągiem jedziemy do Uyuni, a nie nocnym autobusem.
A nie. Słuchajcie, nawet dzisiaj nie wypuszczę jeszcze, jeszcze filmu. Także dopiero chyba jutro. Także będę chyba wypuszczał codziennie. Ło, będzie się działo. Ło, zobaczcie, kto nas zobaczył. Zobaczcie. <laughs> Nasz kolega. No. Słuchajcie, tak się... On chciał... Przyszedł do naszego hostelu całą drogę wczoraj. I normalnie nam się wpierdzielił do, do pokoju. Dla mnie to mógłby tam zostać, ale wiecie, no przecież to jest hostel, nie? Także bidny siedział jeszcze z dwie godziny pod naszymi drzwiami. Dopiero potem sobie poszedł. <clears throat>
Jezu, to dłoń
Zobaczcie, to nie jest granica ukraińsko-polska, tylko boliwijsko-chilijska.
Aha, no.
Właśnie Chilijczycy wprowadzili testy P C S, P C R dla, dla kierowców tutaj. <laughs> No. Granica jest mniej więcej ile? piętnaście kilometrów stąd jest granica.
dwadzieścia przejeżdża na godzinę.
No, także słuchajcie, chyba podobnie jak, jak na naszej granicy. Uh, nieźle.
O ja, gdzie?
A tu zaplecza żadnego nie ma. No i witajcie w Patacamaya. Dojechaliśmy prawie dwieście kilometrów. I teraz musimy ogarnąć, słuchajcie, transport do następnej miejscowości. A tak w ogóle to yy, udajemy się w kierunku Uyuni, czyli największej atrakcji Boliwii, czyli Solar de Uyuni, czyli największego, najpiękniejszego solniska. Tak mówią, nie? Na świecie chyba, tak mówią.
Tak mówią.
Ale powiem wam tak, pierwsze musimy znaleźć coś do jedzenia. Może tak, transport, skąd odjeżdża, potem jakieś jedzenie
Transport odjeżdża stąd.
i
Banco Prodem pan mówił.
tak, gdzieś stąd.
Więc możemy zjeść tutaj coś.
I potem po prostu pierwszy etap, miejscowość Oruro. Bezpośrednio stąd nie dojedziemy za daleko. Tu jakieś jedzonko jest. O, tu jest jakieś jedzonko. Dobra, yy, zapytamy się o jakąś godzinę, o transport i zaraz tutaj zjemy.
Zjeść możemy tutaj.
To lubię, słuchajcie. W promieniu pięćdziesięciu metrów załatwiamy wszystko. Czyli najpierw załatwiliśmy bankomat, yy, jedzonko, a tutaj transport do Oruro. <laughs> Także wszystko na miejscu. To co? Smacznego. Jezu, ale głodny jestem. Ach. Jak rosołek?
Jeszcze nie wiem.
A, to taki full, full wypas.
Z ryżem, z ziemniakiem, z czymś i z kurczakiem.
Z czymś? Z kurczaczkiem. No to smacznego. No i dotarliśmy do Oruro. Droga nam zajęła godzinę pięćdziesiąt. Cena piętnaście od łebka. To jest gdzieś sto trzydzieści kilometrów, także naprawdę tymi busikami jest bardzo tanio. A w ogóle gość z Sajamy do Patacamaya wziął od nas po, po trzydzieści pięć, ale to praktycznie to wyglądało jak prywatny transport, ale, ale też dobra cena była.
Ale tyle kosztuje busik też.
Tyle busik, no bo tam że busik faktycznie też tyle kosztuje, także okej. Okay. Facet wysadził nas tutaj przed, przy terminalem autobusowym. Jeżeli my idziemy zobaczyć, jak wyglądają teraz autobusiki do Uyuni. A tu już jest kawałek, nie? No.
No nocny jedzie niby od dwudziestej pierwszej trzydzieści do czwartej coś.
No. Jeżeli nocnym, to jedzie tam o dwudziestej coś, to o czwartej rano jesteśmy na miejscu. Także taka dupowata godzina. Teraz sprawdziłem, do Uyuni jest trzysta dwadzieścia kilometrów. Kawałek. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, <laughs> bo tu są jakieś kasy, słuchajcie. Ale to jest wszystko pozamykane na głucho. O co tu chodzi? Nie, może się bezpośrednio w autobusach. Może się bezpoś- bezpośrednio. O kurde, takim malutkim? Chyba się kupuje kierowców po prostu.
Takim małym jest trochę kiepsko, nie?
No. O kurde, to są takie małe busiki same, zobaczcie. trzysta kilometrów. Słuchajcie, zaraz jedziemy. <laughs> Nie ma co. Tym busikiem. Plecory idą na górę. sześćdziesiąt od łebka. Kupujemy coś tylko do jedzenia na drogę. I nie ma czasu nawet, kurde, dosłownie wysikać się, ale nie, jeszcze polecę się wysikać. Idziesz jeszcze siku? No to ruszamy. trzynasta dwadzieścia na, na siedemnastą powinniśmy dojechać. A teraz obiadek. Suszonko. <laughs> Ostatnie nasze pranie, które nie wyschło po prostu. Trzeba sobie radzić.
Czołem! Uyuni! siedemnasta trzydzieści. Uyuni przywitało nas deszczem, ale powiem wam, że tu musi <laughs> lać, lać cały czas. To po prostu są jeziora na ulicach. Zobaczcie. Gdzie skrzyżowania całe pod wodą. O! Coś czuję, że nas tu, że nas tu zmoczy. Nie mamy zarezerwowanego hotelu, ale dostaliśmy cynka od naszych znajomych Polaków, którzy właśnie dzisiaj są na wycieczce i po prostu idziemy do, do tego samego hotelu. Chwalą sobie. Tylko zobaczcie, kurde, jak tu przejść. U. Coś czuję, że będziemy tu musieli kupić sobie kalosze. <laughs> Tu się nie da chodzić. Kurde. No to jesteśmy już zameldowani. Weszliśmy do hotelu. Pytamy się ile. trzydzieści dolarów. Ale sprawdzaliśmy w internecie, na Bookingu było dwadzieścia osiem. Tak? To, to pokażcie. Pokazujemy. To z tych dwudziestu ośmiu zszedł do dwudziestu pięciu na zadzionek.
No bo ja poprosiłam.
No, ale słuchajcie, no tak jak, tak jak w La Paz, no. Ceny tu trzymają. Poniżej dwudziestu pięciu z prywatną łazienką <laughs> nie znajdziecie tutaj. A to jest taki jedyny taki nasz luksus, o który nam chodzi. Ładny, duży pokoik. Patrzcie, mamy dwa wyra, jedno matrymonialne, drugie pojedyncze. To jak się pokłócimy. Zobaczcie, jest ogrzewanie. Jest ogrzewanie normalnie. O. Duża łazienka. Piknie. A i śniadanko w cenie.
Nie, bez śniadania jest.
Tu jest bez?
Tak, za śniadanie się płaci.
A, sorry, sorry. A ile? Nie wiadomo. No to pewnie ładują nieźle. Pewnie z pięć dolarów jak nic, także na pewno zjemy na mieście. A to się zdziwiłem, bo myślałem, że ze śniadaniem jest.
Nie, ten jest bez śniadania.
Dobra, my się tu rozpakowujemy, a ja słuchajcie, dzisiaj się biorę za wysyłanie filmów, bo tak jak mówiłem, mam chyba cztery zrobione, a piąty zaczęty, także fu, <laughs> my już, my już będziemy pewnie w innym państwie, a jeszcze będę wysyłał yy, tutaj z Boliwii filmy. <laughs> Może być. Na razie, trzymajcie się. <laughs> Beata chciała umyć ręce i od razu woda popłynęła dołem, na całą łazienkę się wylała.
Druga awaria. A co to? O, ale zapaliłem światło, zaczęło mrygać białe i zgasło. Teraz tylko jest dyskoteka. <laughs> Wtorek, jedenastego stycznia. Witajcie w Uyuni. Dzisiaj dzień luzu. E, szukamy, słuchajcie, jesteśmy źli na tego Tigo, które kupiliśmy, na te karty. E, rezygnujemy, kupimy chyba, pójdziemy jakiegoś Entela załatwimy. Nie dość, że jest po prostu, nie dość, że jest e, bardzo słaby zasięg, chyba najsłabszy, to jeszcze po prostu przestały nam działać karty.
Corta de tarjetas en
Przychodzą informacje, że niby nie mamy zarejestrowanych, a rejestrowaliśmy. Nie możemy nic zrobić, ani przez internet, ani wysyłając es em esy, kompletnie nic nie działa, także kij im, kupimy Entela. <clears throat> Będzie na pewno lepiej działał. Poszuk-, musimy poszukać placówki, bo to też trzeba po prostu rejestrować. A tak co, pożegnaliśmy się teraz z naszymi polskimi przyjaciółmi. Pojechali teraz na północ Boliwii i przed, może się spotkamy przed wylotem ich do, do Chile jeszcze. Kto wie.
Who knows? Who knows?
No i co? A po drugie jeszcze musimy znaleźć sobie jakąś agencję, gdzie kupimy sobie, słuchajcie, wycieczkę na Solnicho, ale taką fest trzydniową. Trzydniowa z dwoma noclegami. Ponoć wszystkie biura oferują to samo i prawdopodobnie za tą samą cenę, także pójdziemy chyba do dwóch, trzech, zapytamy się i po prostu którąś wybierzemy i tyle. <clears throat> Ja trochę, powiem wam szczerze, podziębiony, że wczoraj gdzieś na noc łyknąłem sobie e, dwie polopirynki, ale chyba nie miałem gorączki, bo się nie wypociłem, ale mam po prostu katar, także jakiś taki podziębiony jestem. Chyba że to jakiś omikron. Ja tu chyba jeszcze nie dotarł. <clears throat> Ponoć miasteczko nieduże, nie ma za bardzo co robić, ale pójdziemy oczywiście gdzieś tam na, na rynek zobaczyć, jak to wygląda. Także myślę, że wszystko zobaczycie. Ale mi leci z nosa.
Nie.
No jest siedziba Entela. Tylko oczywiście kolejka, cholera, nic trudno, będziemy chyba stali. Dobra, karty załatwione. Słuchajcie, przyjeżdżacie do Boliwii, nie kupujcie kart w kioskach, gdzieś na obojętnie gdzie, czy tam zdrapek. Idźcie po prostu od razu do, do biura, czyli już w mieście. Troszkę tam postoicie w kolejce, ale zupełnie co innego. Oni was zarejestrują, zupełnie są inne oferty. Słuchajcie, yy, mamy, kupiliśmy na dwadzieścia dni, sześć giga, nielimitowany WhatsApp i tam inne pierdalamento, łącznie za dwadzieścia boliwianów, za dwanaście złotych. A nie jakieś zdrapki za dziesięć, które są ważne trzy dni i codziennie trzeba coś tam doładowywać. Także od razu idźcie do biura. Eee, zrobiliśmy to w Entelu, nie w Tigo, ale myślę, że w Tigo by było podobnie. Na razie. Idziemy teraz zamontować nasze karty, a potem idziemy szukać ofert. Karty wsadzone, internet hula, także wszystko ok. A tutaj zobaczcie, tak wygląda główny plac w Uyuni. Także nic specjalnego. Jakieś dziwne takie nowoczesne bryły, zobaczcie na środku. Parę ławeczek. E, coś, co ma być chyba trawnikami, ale nie jest. I takie ich niebudownictwo eleganckie. Pogoda zwariowana, słuchajcie. Pada pięć minut, pięć minut wychodzi słońce. Pada pięć minut, wychodzi słońce. I tak od daszku do daszku. Ceny w Uyuni, jeżeli chodzi o jedzonko, takie rzeczy super. Yy, almuerzo od dziesięciu w górę, także za dziesiątkę spokojnie zjecie dwudaniówkę. Wczoraj jedliśmy w sumie za piętnaście, chociaż nawet nie wiem, bo składaliśmy się z przyjaciółmi, więc yy, w sumie wyszło nam po piętnaście, ale pewnie my powinniśmy zapłacić z dwie dychy, bo był naprawdę taki kawał kurczaka z kością, że kurde nie do zżarcia, ryż, yy, frytki. Także uff, to było tyle. Także tu z głodu nie zginiecie. <clears throat> A my no nic nie możemy dojść do tej głównej cholera ulicy, żeby się popytać jeszcze w tych biurach turystycznych. Czekamy. Ale zobaczcie, jaka tutaj kamienica elegancka. No, na bogato.
O, tu jest jedna z rekomendowanych agencji turystycznych, ale Beata mówi, że jest zamknięta. Heh. I ta też jest zamknięta. Chodzi o to, że po prostu ceny wszędzie są identyczne, natomiast y, różni się jakość. Jak staliśmy po prostu w kolejce po karty telefoniczne, zagrała nas babka z jakiejś agencji, dała nam wszystkie yy, takie ulotki, opowiadała, o co chodzi i potem odeszła. I facet, który stał przed nami, powiedział, że nie, nie rekomenduje akurat tej agencji i nam po prostu zrobił, yy, napisał nam pięć różnych, które rekomenduje, mają dobre samochody, biorą sześć osób, a nie osiem, mają yy, lepsze jedzenie, lepsze hotele wynajmują za tą samą cenę.
Możemy inaczej. WhatsApp.
Tutaj, słuchajcie, bez WhatsAppa nie istniejecie. Tutaj, tutaj wszyscy, i nie tylko tutaj, bo i w Peru, yy, w Ekwadorze może mniej, ale w Kolumbii też, wszyscy używają WhatsAppa. Yy, wszystkie wiadomości nagrywają się, rozmawiają przez WhatsAppa. Także od razu jest pierwsze pytanie do, do ciebie. Podaj mi numer WhatsAppa. Dobra, już mniej więcej wszystko wiemy, słuchajcie. Gadaliśmy już z biurem. Ja też nie wspomniałem, że wcześniej skontaktowali się z, skontaktowała się z nami parka Niemców, których poznaliśmy w Sajama, którzy też są tutaj, też planują wycieczkę trzydniową. Także na naszą czwórkę troszeczkę się udało wynegocjować, także trzydniowa wycieczka, trzy dni, dwie noce, osiemset pięćdziesiąt od łebka. Normalna cena to jest dziewięćset. Także chyba okej. Mamy się za dwadzieścia minut spotkać pod tym biurem, zapłacić zaliczkę. Trochę pogadamy, może napijemy się jakiegoś browara. I jutro godzina dziesiąta, słuchajcie, Salar de Uyuni. No, gwóźdź programu chyba. No, dokładnie, wszyscy tak mówią w Boliwii.
A właśnie, zjedliśmy sobie zadychacza, słuchajcie, dwudaniowy obiadek, bardzo dobry, pięć siedemdziesiąt. Piwo kosztuje, kurczę, słuchajcie, no to prawda, tak, tu piwo kosztuje półlitrowe dwa razy więcej niż dwudaniowy obiad. Nieprawdopodobne. Tak jakby ktoś stronił od alkoholu, od takich rzeczy jak kawa, jakieś takie słodkości, to słuchajcie, tutaj można przebąkać, nie wiem,
No w paru tysiaka wydaliśmy na kawę i napoje.
miesiąc, łącznie Solar do ja nie wiem, czy w trzech tysiącach by się zmieścił? Chyba spokojnie. No, naprawdę. A, nie wspomniałem, że to jest osiemset pięćdziesiąt oczywiście boliwianów. Plus oczywiście jeszcze dochodzą tego wszystkie, teraz policzyliśmy, wszystkie wstępy, które kosztują chyba sto pięćdziesiąt, czyli tak, to jest dokładnie tysiąc boliwianów, trzy dni, yy, dwie noce, yy, oczywiście full wyżywienie, to jest pięćset siedemdziesiąt złotych. Tyle to kosztuje. I taniej, taniej nie będzie. Chociaż gdzieś tam oferowała nam babka
Za siedemset pięćdziesiąt, ale gorsze warunki noclegowe.
za siedemset pięćdziesiąt, ale dowiadywaliśmy się, o co chodzi w tych gorszych warunkach. To po prostu śpi się w takich solnych dormitoriach. Niby fajnie, ale słuchajcie, to jest tak, że to jest łóżko, przy łóżku już nawet nie da się przejść pomiędzy. I to jest po prostu cała sala, także
No. To po pierwsze.
za starzy trochę jesteśmy na takie ekstrawagancje. O, wszystko załatwione. Zapłaciliśmy pięćdziesiąt procent zaliczki. Także jutro zaczynamy o dziesiątej trzydzieści naszą wycieczkę trzydniową na Solar de Uyuni. Wow. Że poszliśmy potem do knajpki, napiliśmy się kawy, trochę po, pogadaliśmy o, o życiu, o podróżach. I tyle. Wracamy do, do hotelu, ja pomontuję jakieś filmiki. Wieczorem wyjdziemy sobie tylko na jakąś kolację i, i co? Widzimy się jutro, nie? Na razie.